Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage. Dzisiaj zajmę się przekładką kolejnego Anglika, a dokładnie mówiąc przyjechała do mnie B M W model E dziewięćdziesiąt dwa, czyli wersja coupé. Teraz będę miał okazję porównać powiedzmy te dwa modele E czterdzieści sześć z E dziewięćdziesiąt dwa. Wcześniej wspomniałem, że chciałbym podjąć się przekładki modelu E dziewięćdziesiąt, czy tam powiedzmy E dziewięćdziesiąt dwa. Teraz mam to, mam okazję. Będę miał mniej więcej porównanie, czym te modele dokładnie się między sobą różnią, jeśli chodzi o przekładkę Anglika, jak, jak dokładnie są zbudowane, jaka jest różnica powiedzmy przy demontażu poszczególnych części. A nuż okaże się, że, że B M W E dziewięćdziesiąt dwa jest trochę bardziej łatwiejsze, ale to już w trakcie rozkręcania wszystkiego się dowiem. Na pewno nie będę tutaj robił instalacji elektrycznej, ponieważ instalacja, instalacja elektryczna pojedzie do osoby, która przerobi tą instalację. Dokładnie chodzi o to, aby dozbroić do instalacji D V D, czy powiedzmy nawigację. Instalacja oczywiście będzie pochodziła z wersji europejskiej, nie będzie ta instalacja przerabiana, więc, więc na pewno nie będzie to, powiedzmy, nie wiem, aż taka ingerencja w tą całą wiązkę elektryczną. Jak ta instalacja do mnie przyjedzie, wtedy będę miał okazję zobaczyć dokładnie, jak ta, nie wiem, przeróbka czy do, dołożenie tego, tej nawigacji wygląda. Może uda mi się coś na ten temat powiedzieć, ale dopiero muszę widzieć tą instalację, muszę zobaczyć mniej więcej, jak to jest zrobione. Nie mam żadnych schematów elektrycznych do, do tej B M ki. Musiałbym teraz gdzieś e, zacząć poszukiwać jakichkolwiek schematów elektrycznych, żeby podłączyć tą B M K. Oczywiście ta B M K jest tak, można powiedzieć, wyposażona standardowo, czyli elektryczne fotele, podgrzewane fotele, jakieś tam powiedzmy, nie wiem, elektryczne lusterka, elektryczne szyby. No, można powiedzieć, że to jest w standardzie. Nie ma tutaj szyberdachu. A na chwilę obecną przebieram się i biorę się do roboty. No i tak, auto jest trochę bardziej zaawansowane. Jest tutaj trochę więcej bajerów. Podejrzewam, że elektronika też jest trochę na wyższym poziomie. Choćby nawet ze względu na stacyjkę. Tutaj już nie ma takiej zwykłej stacyjki, gdzie wkładamy kluczyk, przekręcamy. Tu już jest wszystko elektryczne, łącznie z przyciskiem start-stop. Więc tutaj sama, sama ele-, instalacja elektryczna już jest powiedzmy level wyżej niż E czterdzieści sześć. Jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, to nie wydaje mi się, żeby było aż na tyle skomplikowane, ale to w trakcie rozkręcania tego, tego wszystkiego, demontażu tego wszystkiego będę widział mniej więcej, jaki poziom skomplikowania jest tutaj w tym, w tej B M C. Mam nadzieję, że nie różni się to za bardzo od modelu E czterdzieści sześć, więc tutaj przy tej dziewięćdziesiątce dwójce Mam nadzieję, że to wszystko pójdzie w miarę łatwo i szybko. No i to i tak jak zawsze, no po prostu w tym momencie muszę spra- sprawić, żeby kierownica z tej strony znalazła się po tamtej stronie i oczywiście fotel pasażera, e, czy o, fotel kierowcy znalazł się po stronie pasażera i na odwrót. E, wiem jeszcze, że do przespawania jest ponoć wspornik pod hamulec ręczny, ale to dopiero jak już to wszystko zdemontuję, będę widział, co dokładnie trzeba przespawać. I tak jak wcześniej wspomniałem, mam nadzieję, że ściana grodziowa jest, nie ma przy tej ścianie grodziowej za wiele przeróbki, a sam, samo powiedzmy, nie wiem, sam, same wszystkie te elementy, które znajdują się pod kokpitem, są podobne do E czterdzieści sześć.
No i tak, na, jak na chwilę obecną demontaż przebiega bardzo sprawnie, czyli jestem na etapie demontażu foteli. Fotele, tak samo jak w E czterdzieści sześć, rozkręcamy najpierw śruby z tyłu, przejeżdżamy fotelem do tyłu, rozkręcamy śruby z przodu, dźwigamy lekko fotel, rozpinamy złącze, które zasila całą elektrykę i elektronikę w fotelu i wtedy bez żadnego problemu możemy taki fotel wyjąć. No i e, warto sobie ten fotel ustawić podczas wyciągania tak, żeby szyny, które są przykręcone do, na, do nadwozia, e, schowały się mniej więcej pod całą długością fotela. Wtedy nie ma tutaj z tyłu żadnych elementu, elementów wystających, które przeszkadzałyby nam przy wyciąganiu tego fotelu i oczywiście e, nic w aucie nie uszkodzimy.
No i tak, już widzę delikatną różnicę pomiędzy E czterdzieści sześć a E dziewięćdziesiąt dwa. W E dziewięćdziesiąt dwa, E dziewięćdziesiąt dwa jest czteroosobowe, E czterdzieści sześć jest pięcioosobowe i tu po środku pomiędzy dwoma fotelami znajduje się przedłużenie tunelu środkowego. No i zaczynam powoli już brać się za demontaż tego wszystkiego. Żeby zamontować ten tunel tutaj po środku, który się znajduje pomiędzy fotelami. W pierwszej kolejności trzeba wyciągnąć ten schowek, który tutaj się znajduje. Żeby to schować, tak naprawdę, żeby to wyciągnąć, tak naprawdę wystarczy tylko delikatnie szarpnąć do góry. On znajduje się na takich metalowych zaczaskach, czyli nie ma żadnego problemu, żeby to zdemontować. W środku znajduje się tylko i wyłącznie taka osłonka i oczywiście już widzę, pokazały mi się dwie śruby, którym ten tunel tutaj w tym miejscu jest przykręcony. No i teraz będę się dalej zastanawiał, jak ten element roz-, dalej rozbierać.
No i oczywiście dalsza część również jest na zaczaskach, czyli wystarczy tylko delikatnie tutaj podważyć, szarpnąć do góry i wyciągamy praktycznie cały, cały ten element, łącznie z popielniczką, z regulacją nawiewu. Nie trzeba tego wszystkiego indywidualnie rozbierać. Widzę, jest tylko jakaś delikatna wtyczka do rozpięcia. Podejrzewam, że podświetlanie z tyłu tutaj tych elementów. Także muszę teraz na spokojnie tą wtyczkę rozpiąć i już zaczynają mi się odsłaniać kolejne śruby, które mocują ten tylnią, tyl, tylnią część tego tunelu środkowego. Tylnie kanapę oczywiście też demontuje się w bardzo fajny sposób. Tak naprawdę wystarczy tylko złapać od góry, szarpnąć. Tu znajdują się takie dwa elementy, które mocują tą kanapę. Ona jest tak naprawdę tylko i wyłącznie wstrzelona, więc po mocniejszym szarpnięciu bez żadnego problemu możemy te elementy zdemontować. No i już powiedzmy mam tą tylnią część zdemontowaną. Tunel środkowy wykręca się bardzo fajnie. Tak naprawdę z tyłu są dwie śruby dziesiątki, z przodu są dwie, dwie gwiazdki. Odkręcamy te gwiazdki, wyciągamy ten tunel. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że z boku znajdują się podświetlenia, czyli przed wyciągnięciem powiedzmy tunelu najpierw trzeba te podświetlenia wyciągnąć, czyli pchamy delikatnie palcem, podświetlenie wyskakuje, rozpinamy wtyczkę, wkładamy to z powrotem na swoje miejsce i wtedy bez żadnego problemu możemy taki tunel wyciągnąć. Ok, teraz biorę się już powoli za tunel środkowy. Oczywiście przez cały czas muszę się zastanawiać, jak dane elementy się rozbiera. I teraz tak, tą konsolę środkową, tutaj gdzie znajdują się biegi i popielniczka, ściąga się bardzo łatwo. Tak naprawdę wystarczy tylko podważyć plastik, tak żeby odstrzelić go od zatrzasków i w tym momencie bez żadnego problemu taki tunel ściągamy. Oczywiście zostaje nam tutaj wtyczka jeszcze do rozpięcia, która zasila zapalniczkę. I można powiedzieć, po czterech sekundach taki tunel mamy ściągnięty, taką osłonę tunelu. No i teraz muszę na spokojnie dalej dochodzić do tego, jak te elementy rozebrać, tak żeby ich nie połamać i nie uszkodzić. No i tak, z konsolą środkową muszę przyznać, że jestem mile zaskoczony, ponieważ jak już wie się, jak to wyciągnąć, to, to trwa to też oczywiście chwilę.
I tak naprawdę cała ta konsola środkowa jest przykręcona na dwóch śrubach. Dwie dziesiątki z przodu, dwie dziesiątki z tyłu i w tym momencie ona cała schodzi. W E czterdzieści sześć musiałem to wszystko po kolei tak jakby rozbierać, żeby to wszystko de- demontować, a tutaj wychodzi to w jednym całym kawałku i generalnie nie ma żadnych problemów, żeby to wyciągnąć. Jedynie co, trzeba pamiętać, że od spodu są, e, znajdują się wtyczki. Jedna jest do zasilania e, telefonu, druga jest tutaj do zasilania e, zapalniczki z gniazdka. Po rozpięciu tych wszystkich wtyczek po prostu dźwigamy całą tą konsolę środkową do góry i ona generalnie schodzi bez żadnych problemów. E, jedynie co, w momencie kiedy przeszkadza nam ręczny, jak jest za bardzo na, e, naciągnięta e, linka, trzeba będzie po prostu popuścić sobie ręczny, żeby jednak ten ręczny wyciągnąć maksymalnie do góry i wtedy bez żadnego problemu tą całą konsolę e, ściągamy. I generalnie jeśli chodzi o tą e, ozdobną listwę, która e, leci tutaj przez całą e, konsolę, to jest tak samo montowana jak w B M W E czterdzieści sześć, tak naprawdę wystarczy tylko mocniej to pociągnąć, powiedzmy, nie wiem, czy podważyć i później ewentualnie pociągnąć i cały ten element wychodzi. Jedynie co, problem jest z dostaniem się do wtyczek, które tutaj się znajdują do podświetlania i do zamykania szyb awaryjne i system antypoślizgowy, plus przycisk start stop, który tutaj wychodzi. Start stop się rozpina fajnie, wystarczy tylko złapać wtyczkę po bokach, wcisnąć ją, wyskakuje. Gorzej jest, żeby dostać się do pinów, które tutaj są głębiej pod tymi nawiewami. Jeden jest tutaj powiedzmy z brzegu, bez żadnego problemu można go wypiąć, ale ten, który jest głębiej, no już trzeba troszkę pokombinować, żeby delikatnie go wysunąć i nie uszkodzić żadnej, żadnych elementów, powiedzmy, czy, czy nie wiem, wyszarpać kabli z instalacji elektrycznej. I to, co mi się tutaj w tej belce podoba, to to, że wszystko jest w oryginale, jeszcze nie było rozkręcane, wszystkie śrubki są na swoich miejscach i można po kolei je odkręcać i segregować tak, żeby później poprzykręcać je z powrotem na swoje miejsce. No i z całym tym panelem oczywiście też nie ma problemów, jest na zaczaskach, tak naprawdę wystarczy tylko delikatnie go podważyć, pociągnąć i bez żadnego, bez żadnego problemu to ściągamy. Tutaj widzę, są dwie kostki, które bardzo łatwo idzie odbezpieczyć je, otworzyć. Można powiedzieć, te kostki są w standardzie praktycznie we wszystkich samochodach spotykane, także no i taki panel mam już zdemontowany. Nie wiem, czy przyda mi się to do Anglika, ponieważ nie wiem, jaka dokładnie do mnie przekładka przyjedzie. W tej chwili oczekuję na części. No i na spokojnie sobie to wszystko odkładam. To, co jestem w stanie przewidzieć, że będę montował z powrotem. Z tego, co się orientuję, to ma tutaj być założone D V D z nawigacją. Ale jak to będzie wyglądało, ciężko mi powiedzieć. Dopiero jak to wszystko do mnie przyjedzie, będę w stanie ocenić, co będę, co będę, co będzie mi potrzebne, a co, co będę mógł odłożyć, nie wiem, na półkę, czy pozbyć się tego.
No i kolejny element wyskoczył. Radio jest przykręcone tylko i wyłącznie na dwie śruby tutaj od dołu, dwie śruby na krzyżaka. Wykręcamy te dwie śruby, bez żadnego problemu takie radio wyskakuje. No i tak powoli tego wszystkiego ubywa. Kolejny element, który jest łatwy do wykręcenia. Cztery, cztery gwiazdki, dwie dziesiątki, czy tam <clears throat> ósemki. Odkręcamy, wyciągamy i w każdej chwili możemy to w dowolny sposób zmodyfikować. Nie wiem, jak to występuje w modelu E dziewięćdziesiąt, we wszystkich modelach E dziewięćdziesiąt, czy E dziewięćdziesiąt jeden, czy E dziewięćdziesiąt dwa. Czy jest tutaj możliwość modyfikowania tego? Myślę, myślę, że tak. Tak jak wspomniałem, wszystko się okaże dopiero jak przyjedzie do mnie nawigacja, czy ten element będzie mi potrzebny, czy po prostu do nawigacji na przykład trzeba ten plastik cały wymienić.